Styczeń 2017, dzień jak co dzień. Szalony naukowiec pracuje nad kolejnymi metodami, jak osiągnąć przewagę nad innymi graczami w grze FIFA 17. Jego ostatni sposób na 10 informów obiegł cały YouTube, a sekretna metoda została natychmiast usunięta ze skryptów gry. Kolejny eksperyment polegał na zmieszaniu tajnych substancji w wielkim srebrnym kociołku. Ponadto dorzucenie wielu specjalnych kart z trybu Ultimate Team, m.in. specjalne karty Leo Messiego, dwa informy Cristiano Ronaldo, a ponadto karta niezawodnej Mai. Jednak pewnego dnia, słuchając swój ulubiony utwór przez twe oczy zielone, użył przypadkowo zakazanej probówki ze związkiem EA, niebezpieczny związek, który może doprowadzić do samozniszczenia, jednak tym razem było inaczej. Dodanie tego związku sprawiło, że narodziła się prawdziwa legenda, na karcie której wszystkie umiejętności są ocenione na 99 i tak powstała najlepsza karta w tej grze. Legenda Jakuba Wawrzyniaka. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nieco inny eksperyment z cyklu 7:59 FUT Champions, 2 minuty do końca, właściwie już minuta z kawałkiem. Takim składem zagramy ostatnie spotkanie. O, trochę jestem na pewno niewyspany, mój głos <laughs> też pozostawia wiele do życzenia. Ale wczorajszy live zamiast do 22 był właściwie do 2 w nocy. No a teraz już trzeba było rano wstać i nagrać ten odcinek. Nie ma co tutaj za dużo przedłużać. Jeszcze przeczekam tutaj gościa, żeby też się nie rozłączył. Już wam mówię, o co chodzi w dzisiejszym odcinku przede wszystkim. O kurde! Camping Legend. Zobaczcie, jaki gościu ma skład. Coś pięknego, co? <laughs> No to niezłe czary. Przede wszystkim, czy łącząc się na minutę przed końcem FUT Champions, czy wyrzuci nas z serwerów, czy mimo wszystko możemy zagrać ten meczek do końca? O tym przekonamy się właśnie w tym odcinku. Właściwie jeszcze gdzieś jakaś minuta pozostała. Jeżeli nas nie rozłączy, no to wiadomo, będzie można śmiało grać nawet na minutę przed tą 8:00, także zaczynamy. Okej, moi drodzy, jest po 8, także jak widzicie, z serwerów mnie nie wyrzuciło. Można śmiało grać to spotkanie. Jeszcze zobaczymy, czy zostanie to doliczone tak naprawdę. Ale wydaje mi się, że tak. Po meczyku jeszcze na pewno sprawdzimy. No teraz spoko byłoby wygrać ten meczek jeszcze na samo zakończenie, chociaż no jak już widzieliście, ja 30 zwycięstw w ten weekend wbiłem. No i ten meczek właśnie sobie zostawiłem na ten eksperyment, żeby sprawdzić, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wszystko wygląda. Teraz Neymar, nie wiem czemu nie zagrał do Vieiry. Jak to była setka. No trudno, no trudno. Jeszcze Neymar, zobaczmy, może teraz Patrick Vieira, tam Neymar pięknie wychodzi, zobaczmy, Neymarito, to może być gol, ale broni De Gea. I tylko rzut rożny dla naszej drużyny. Zobaczmy, teraz Cristiano Ronaldo ma dużo miejsca i czasu. Ronaldo, <laughs> poprzeczka, co jest z tym meczem nie tak, ja się pytam.
Wrzutka piękna do Ibrahimowicza, ależ gol! What the... Wiadomo co. O kurde, no piękna bramka, Courtois kompletnie bez szansy. Tak jak zresztą w tym pojedynku główkowym nasi obrońcy. No to niezłe czary. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić niestety. Teraz Ronaldo, piękne wejście Casemiro. Zobaczmy, Casemiro, który zastąpił Petita. Strzela bramkę na 1-1. No właśnie, też pewnie wiele osób spyta, dlaczego mam Casemiro w składzie. No podczas wczorajszego live'a, który nam się ładnie przeciągnął, Emmanuel Petit musiał zostać sprzedany na rzecz robienia tych kart Ones to Watch. Dlatego no na razie <laughs> Casemiro w zastępstwie. No ale myślę, że Toty Modric w ogóle wskoczy na pozycję Petita, no ale to zobaczycie te zmiany w najbliższym FUT Champions. Pogba do Patryka Vieiry, będzie sam na sam Patrick Vieira i 2-1 w 60. minucie. Prowadzimy w tym spotkaniu, no i lecimy dalej. No a to jest właśnie gra mojego rywala. To już jest zupełnie inny poziom. Tutaj gracze o tej godzinie no też nie są na jakimś tam wysokim poziomie i mając takie składy, takie karty z tych różnych wyzwań SBC, tylko to potwierdza. I właśnie, to jest to. Zero myślenia, zero grania. No i ten mecz może skończyć się nawet przed czasem. Patrick Vieira, zagranie do Neymara, Neymar, ładne przejście, Neymarito, Neymarito do końca i tam powinien być rzut wolny. No i w tym przypadku, nie ukrywam, brakuje nam Petita, ale my zagramy sobie tutaj na krótko. Jest tutaj Ronaldo i 3-1 w 71 minucie. No i właśnie, słuchajcie, czas troszkę tutaj już na pierwsze podsumowanie. Tutaj będzie prawdopodobnie Rage Quit. Zobaczymy, czy to zwycięstwo nam zostanie doliczone. Chociaż nie, on jeszcze będzie walczył. Zobaczmy, Neymarito, kolejna akcja. Tutaj już wystarczy spokojnie sobie podawać od najbliższego do najbliższego zawodnika. Ronaldo 4-1, 74 minuta. Zobaczmy tutaj jeszcze Cristiano Ronaldo, ładne wejście. I piąta bramka, zarazem hat-trick, klasyczny bodajże Cristiano Ronaldo. No tutaj jeszcze Cristiano Ronaldo i 6-1. Okej, słuchajcie, no w tym meczu już tutaj za wiele się nie zmieniło. My wygrywamy 6-1, ostatecznie wbijamy Elitę 3. Zabrakło jednej wygranej do tej Elity 2, ale no też jeżeli ktoś obserwował live, to przegrałem 4 albo 5 spotkań po rzutach karnych. Żadnego nie wygrałem, ale wszystkie przegrałem, także no tutaj Penited z FIFA 16 niestety w tej FIFA jest średni. No i zobaczymy, czy to zwycięstwo też nam zaliczyło, mimo że graliśmy w pewnym stopniu po czasie. I mamy 31 wygranych. Mamy 31 wygranych, także zwycięstwo nam zaliczyło. I teraz kilka cennych uwag dla graczy, którzy też walczą o rangę będzie. Już wam mówię, o co chodzi. Po pierwsze, grając o 7:59 spokojnie możemy grać do końca ten meczek, nie wróci serwerów, mecz zostanie zaliczony, o to się nie bójcie. Kolejna kwestia, grając w godzinach między Od 6, tak można liczyć, od 6 do 8, nawet i 5 można śmiało zaliczyć. Ludzie czasami przy 1-0 od razu wychodzą z meczu. Ludzie jak najszybciej chcą wbić tę rangę i już widzą, że przegrywają 1-0, 2-0, od razu wychodzą. I też poziom graczy między 6 a 8 jest naprawdę niski, co potwierdza ten mecz, gdzie gościu miał taki składzik, a dostał 6-1. Także jeżeli komuś na przykład brakuje jednego, dwóch zwycięstw, czasami warto przed pracą, przed szkołą po prostu zagrać sobie ten meczyk. I myślę, że większe na pewno prawdopodobieństwo jest wygrania tego rano, aniżeli wieczorem w nocy. Wielu streamerów, no może nie, tutaj streamerzy to akurat to nie jest zły przykład, wiele pro playerów, może w ten sposób streamuje w godzinach wieczornych i nocnych, gdzie w niedzielę właśnie wieczorem oni grają te meczyki i cisną tam załóżmy do pierwszej, drugiej w nocy nawet. No ale jaki pro player gra o 6, 7 rano? Mało który. Mało który, dlatego proponuję skupić tą uwagę na tym, żeby te meczyki też rozgrywać później. Myślę, że możecie wyjść na tym na niezłym plusie, jeżeli chodzi o jakieś tam dodatkowe zwycięstwa. Te ostatnie, najważniejsze meczyki zostawiać sobie na rano i zobaczycie sami, czy będzie ten progres. Według mnie warto czegoś takiego dokonać. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za ten eksperyment i my widzimy się już niedługo w kolejnych. Napiszcie Wasze propozycje. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, koniecznie zostawcie kciuka w górze i zasubskrybujcie ten kanał. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. No i na razie. Miłego dnia.
It's okay to say when shit hurts, don't forget your dreams, 'cause they'll get you through this. So-called life they call living, but I call it.